Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Historia samochodów zza Atlantyku jest interesująca i przywodzi na myśl klasyczne, supersportowe i niezapomniane modele. Oto najbardziej kultowe amerykańskie samochody w naszym dogłębnym spojrzeniu na lata sześćdziesiąte. Historia najpiękniejszych amerykańskich samochodów. W tym artykule chcemy razem z Tobą przyjrzeć się historii amerykańskich samochodów, przywołując wspomnienia wyjątkowych pojazdów. W tym celu przeanalizujemy dekadę lat sześćdziesiątych i najsłynniejsze samochody tamtych czasów. Przejdźmy w kolejności. Niektóre z najbardziej niesamowitych i niezapomnianych pojazdów na świecie pochodzą ze Stanów Zjednoczonych od końca dziewiętnastego wieku. Dzieje się tak, ponieważ bezprecedensowy rozwój przemysłowy, jak w przypadku Forda, dał początek kultowym samochodom, które pozostały punktami orientacyjnymi dla entuzjastów czterech kółek na całym świecie. W szczególności w latach sześćdziesiątych samochody przeszły na bardziej liniowe podejście niż w dekadzie powojennej, z coraz mocniejszymi silnikami o dużej pojemności, stąd narodziły się tak zwane muscle cars. Słynne? Tak, mówimy o ikonach, takich jak Dodge Charger, słynny General Lee z serialu telewizyjnego The Dukes of Hazzard. Ale nie tylko. Oto najbardziej znane i popularne z nich. Amerykańskie muscle cars z lat sześćdziesiątych. Do najbardziej kultowych modeli amerykańskich samochodów z lat sześćdziesiątych należy Chevrolet Corvette C dwa z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, druga wersja modelu serii C, a także Ford G T czterdzieści z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Ten ostatni to samochód wyścigowy zaprojektowany jako rywal Ferrari w wyścigach wytrzymałościowych, a także stał się wyjątkowy dzięki wygraniu dwudziestoczterogodzinnego wyścigu Le Mans cztery lata z rzędu. W tym samym roku, ale z inną charakterystyką dla innego bardzo ważnego samochodu typu Muscle Car, Oldsmobile czterysta czterdzieści dwa, ale także dla Pontiac, kto zawsze obecnego w katalogu amerykańskiej firmy. Dwa lata później, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, na rynku pojawił się Dodge Charger, prawdziwa legenda, która pojawiła się również w wielu filmach, w tym w Grindhouse, Dowód śmierci Quentina Tarantino, pokazując wersję z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Kolejną ikoną motoryzacji jest Chevrolet Camaro z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, superklasyk z lat sześćdziesiątych, który w swojej pierwszej serii był dostępny zarówno w wersji coupe, jak i kabriolet. Ten samochód do dziś pozostaje obowiązkowy dla entuzjastów. Ten sam rok i ta sama sława dla Forda Mustanga, również wciąż wiecznie zielonego od producenta samochodów, wraz z Pontiac Firebird. Nie możemy również zapomnieć o takich samochodach jak Corvette Stingray, Ford Galaxie pięćset i Falcon, ale także Mercury Cougar, Plymouth Barracuda, Oldsmobile Starfire, Shelby G T pięćset, Corvair Monza i Buick Skylark. Tak więc, jak przeczytałeś, amerykańskie samochody zabytkowe z lat sześćdziesiątych są bardzo znane i reprezentują ogromne dziedzictwo kultowych modeli, które wciąż są niezapomniane w światowej kulturze motoryzacyjnej. Posted in ciekawostki historia motoryzacji a WordPress komentar Hello World.